My jesteśmy od dawna zaangażowani w dziesiątą muzę, czyli film. Jesteśmy obecni w, na Gdyńskim Festiwalu Filmowym. Wspieramy cyfryzację starych polskich filmów. Stąd, gdy przyszedł pomysł dotyczący wspierania <clears throat> dobrych polskich scenariuszy, a później na ich podstawie myślenia o tym, w jaki sposób z tego powstałyby dobre filmy, stąd bez wahania zaangażowaliśmy się w ten projekt. No i mam nadzieję, że ta nasza pierwsza obecność będzie zauważalna, a dwa, przyniesie też korzyści polskiemu filmowi i widzom. Nie jesteśmy tylko tymi bezwzględnymi bankowcami. Prowadzimy działalność komercyjną, która ma przynosić zysk, natomiast no, myślimy szerzej, że oprócz dobrego banku, który chcemy zbudować, chcemy również, żeby P K O Bank Polski wspierał i polski film, i polski teatr, i dobre książki, i wiele innych rzeczy, które nam, Polakom, są przydatne w codziennym życiu.